Cześć! Witam Cię na kanale Na Uszko. Jesteś tu, więc prawdopodobnie coś Cię teraz przytłacza. Może masz trudny dzień, może za dużo dzieje się w Twojej głowie, albo po prostu masz trudniejszy moment i nawet nie do końca wiesz, o co chodzi. To nic. Nie trzeba tego rozkładać na czynniki pierwsze. Ważne, że tu jesteś. To znaczy, że próbujesz zatroszczyć się o siebie. Znajdź pozycję, która będzie dla ciebie komfortowa. Możesz usiąść albo się położyć, tak jak ci wygodnie. Na razie zostaw oczy otwarte. Nie skupiaj się na niczym szczególnym. Po prostu obejmij przestrzeń dookoła. Weź kilka głębokich oddechów. Wdech przez nos i wydech przez usta. Wdech. Poczuj, jak ciało się rozszerza, jak płuca napełniają się świeżym powietrzem. Wydech. Poczuj, że wraz z oddechem puszczasz to, co ciężkie. Jeszcze raz. Długi wdech nosem, a przy kolejnym wydechu zamknij powoli oczy. Poczuj, jak ciało opada, jakie jest ciężkie. Zauważ miejsce, w którym styka się z podłożem. Gdy w głowie dużo się dzieje, trudno tak po prostu to wyłączyć. I nie trzeba. Zostaw te myśli w spokoju. Niech przepływają jak fale, a ty po prostu siedzisz na brzegu i obserwujesz.
Teraz przeniesiemy całą uwagę do ciała. Zauważ, czy ciało w tej chwili wydaje się ciężkie, czy lekkie? Czy czujesz w nim niepokój, czy raczej jest spokojne? Nie analizuj tego, po prostu obserwuj. Zacznij od czubka głowy i powoli przesuwaj uwagę w dół. Przez kark, ramiona, klatkę piersiową i dalej, aż po stopy. Cokolwiek się teraz pojawia, zauważ to. Nic nie zmieniaj i nic nie poprawiaj. A jeśli pojawią się myśli, pozwól im przepłynąć i wróć uwagą do swojego ciała. Zacznij też zauważać swój oddech. Jeśli chcesz, połóż dłoń na brzuchu albo na klatce piersiowej. Poczuj, jak się unosi i opada. To może być Twój punkt zaczepienia, miejsce, do którego zawsze możesz wrócić. Myśli mogą pojawiać się jak chmury. Nie zatrzymuj ich, nie rozganiaj. Ale jeśli zauważysz, że totalnie odpływasz, po prostu to zauważ. Aha, myśl. I wróć do oddechu.
Twoją uwagę może odciągnąć też jakieś odczucie z ciała. To też jest w porządku. Zauważ to. Aha, uczucie. I pozwól temu minąć. Wróć do oddechu. Jeśli chcesz, możesz liczyć wdechy i wydechy. To czasem ułatwia skupienie. A myśli przyjdą. Dopóki je tylko zauważasz, to jest okej. Ale jeśli się w nich zgubisz, jeśli stracisz kontakt z oddechem, zauważ to i wróć do oddechu. Daj sobie przestrzeń. Teraz skup się tylko na tym, co dzieje się w ciele, gdy oddychasz. Nie na myślach, nie na emocjach, tylko na ruchu. Połóż dłoń na klatce piersiowej albo brzuchu. Poczuj, jak ciało się unosi i opada. To twój punkt zaczepienia. Twoje tu i teraz. Z każdym oddechem coś w tobie się rozluźnia. Staje się lżejsze, spokojniejsze. Nawet jeśli stres wciąż jest obecny, to już nie trzyma tak mocno. Zaczyna puszczać. I teraz powoli przywróć uwagę do swojego ciała. Poczuj jego ciężar. Poczuj kontakt z podłożem. Nie otwieraj jeszcze oczu. Zwróć uwagę na przestrzeń dookoła, na dźwięki, które cię otaczają.
I kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, bardzo delikatnie otwórz oczy. Zostań jeszcze chwilę w tym, co teraz czujesz. Ten moment był dla ciebie i możesz do niego wrócić, kiedy tylko zechcesz. Do usłyszenia.